Oj tam w lasku, w lasku,
Chatenka stojała, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. O ja w tej chateńce aż trzy okieneczka, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. Nie była to chatka, to kowala kuźnia, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. W kowalowej kuźni złote iskry sypią, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się.
Młotem uderzają,
gwiazdę wykuwają, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się.
A w pierwszym
okienku świeci jasne słońce, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. A w drugim okienku świeci jasny miesiąc, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. A w trzecim okienku jasna gwiazda świeci, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się. Z Bożym pozdrowieniem, bądźcie wszyscy zdrowi, raduj się, oj raduj się ziemio, Swaroży syn narodził się.